No, zaczynamy pierwszy pełen dzień w Chiangmai. Red Bullem akurat. Ale idziemy na śniadanie, na takie jakby gofry, kawkę. Ines coś znalazła. No a potem co? Poszlejemy się chyba po mieście, zobaczymy sobie parę świątyń. Nie mamy jakichś konkretnych planów na razie. Rozkminimy chyba sobie dzisiaj, na jakie by tutaj wycieczki pojechać. Może co zobaczyć dalej, może skuter wypożyczymy. Co tam, Ines?
Powiem wam, że przyjemna pogoda tutaj jest. Jest takie, nie wiem, 20 parę stopni. Przynajmniej na razie, no wiadomo, później się zrobi cieplej, nie? Ale w nocy mieliśmy otwarte okno i aż troszeczkę przykrywałam nas kołdrą.
No, pogoda jest przyjemna, atmosfera jest też fajna. Co idzie od razu zauważyć po wizycie na Phuket i Krabi, nie ma Rosjan. Tu jest taka, jest tak mało, że są niezauważalni.
Nie no, są, ale mało.
Jest miks narodowościowy, taki totalny. Wszystkie kraje wymieszane. Więc jest to ogromna zaleta, no bo jednak być otoczonym przez 95% Rosjan na Phuket czy na Krabi trochę mniej, ale no, ale na Phuket tam na północy to no jak w Rosji dosłownie.
Nie, na Krabi nie było tak. Na Phuket były restauracje, gdzie było normalnie napisane Russian food. Że wiecie, że zapraszamy, zapraszamy, jesteśmy dla was.
Tak, no. Tak, no.
Albo pani w restauracji nie mówiła thank you, czy tam wiecie, kopkunka, tylko mówiła spasiba.
My jemy dzisiaj na Waffle Square. Ines, co będziesz jadła?
Ja będę jadła wafla z owocami i z kremem, bitą śmietaną pewnie. A i z karmelem.
No, dosyć proste jest menu, nie?
Bardzo.
Ogólnie coś czuję, że będzie małe, ale coś czuję, że będzie dobre. Sprawdzimy. Jest kawa po 20 batów, także szacun. Jak kawka? Chyba nie z ekspresu, nie?
Nie, i bez cukru.
Chyba jakaś rozpuszczałka.
No.
Kurczę, wczoraj za 40 piliśmy z ekspresu, nie? Czy 35?
Tą pierwszą 40, no.
No. No, ale kawa z ekspresu tutaj to nie, to jest rzadkość raczej.
Nie ma Ignasia, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma Ignasia, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Ignac będzie jadł zaraz, am będziesz jadł.
Am, czujesz, jak pachnie?
Świątynia Wat Chiang Man.
Nie, nie, nie.
Ignacy? Tym razem jesteśmy w Wat Phra Sin. Ogromny kompleks świątynny.
No, nie taki ogromny.
No ogromny, największy na razie z tych, które tu widzieliśmy.
Nie, no ten pierwszy był większy.
Nie, no co ty, zobacz, jaki tam jest obszar rozległy. W prawo tam jest. Dobra, może jest porównywalny, ale jest bardzo duży. Słuchajcie, Chiangmai stoi świątyniami buddyjskimi.
Zdecydowanie.
Takich naprawdę fajnych, pięknych, dużych świątyń to tutaj jest kilka albo kilkanaście.
Okej.
Okej. A Ines się nie ubrała oczywiście, choć wiedziała, że idziemy na świątynię. Ale zaraz wynajmiemy za dwie dychy tego szmatkę. Czy później tu przyjdziemy?
Możemy przyjść później, nie wiem, jak chcesz.
No, bo Ignacy tak musi drzemać. No dobra, chciałem po prostu powiedzieć, że w Chiangmai jest taki ogrom świątyń, że jakby ktoś chciał sobie pochillować, pospacerować, pozwiedzać, to jest gdzie.
No dobra.
Naprawdę jest gdzie. Wiecie co, idziemy go opuścić na drzemy i wrócimy tu później, albo jutro, albo w jakiś inny dzień, albo wcale.
Zamykamy tę świątynię ze względów sanitarnych. Ignacy, zamykaj ją dobrze. Niestety, ale <laughs> kontrola odkryła kupy ptaków na podłodze i na schodach. Także świątynia zostaje przez nas zamknięta. Do odwołania, nie Ignacy? A, patrzcie, nic sponia. Trzeba pilnować dziecko, bo tutaj ze schodów to by się sturlał aż na samą drogę.
Ignacy! Co ci tata zrobił? Co mówisz? Co mówisz? Ignacy ma podkład w wózku, bo się wydarzyła tragedia mała.
Bo była powódź z Pampersa. Nie mówię tu o sikach. Tragedia się wydarzyła. Dobra, mama, do wuza z nim.
No to wsadzaj go.
To trzeba zrobić.
Co to mama? Mama, wszystko mama. Bez tej matki to ja nie wiem. Ojej, Ignacy nie chce do wóza.
Lecimy sobie teraz na nightmarket, ale tym bardziej nie Saturday, tylko Sunday, który odbywa się w samym centrum miasta na Old Town i przechodzi przez środek kwadratu. Walking Street przechodzi przez środek kwadratu w Chiangmai w pozycji poziomej. Tam jest taka ulica, gdzie jest nightmarket w niedzielę. No i jeszcze idziemy pod bramę zapytać panów, co jeżdżą tymi takimi zielonymi czy tam żółtymi samochodzikami z paką, czy jest transport na jutro do Parku Narodowego, żeby podjechać pod najwyższą górę w Tajlandii. Myśmy chcieli jutro odwiedzić to miejsce, ale jest dosyć ciężko dostępne, bo aż 100 km drogi od Chiangmai. Dla ludzi z takim bobaskiem to nie taka hop siup wyprawa. W sumie najlepiej to by było mieć autko, bo jest tam dużo fajnych atrakcji, które są porozrzucane i pieszo się nie przejdzie w tym Parku Narodowym, na przykład 7 km z wodospadu jednego do jakiegoś innego. Także zobaczymy, jak to ugrać, żeby jak najwięcej zobaczyć w ten dany dzień. Okej, lecimy.
Co dzisiaj, Ines, wypijemy wieczorkiem?
Nie mogę powiedzieć, bo już rano piliśmy.
Tak?
Tak.
To powiedz.
Ale na spółę piliśmy.
Tak, czyli po pół tylko dzisiaj, bo...
Tak jakby nie pić.
No dobra, idziemy po Red Bullsa. I idziemy na kolację, czy tam na obiad. Ignacy, też będziesz pił Red Bulla? Ty nie możesz pić Red Bulla przecież. Dlatego nie będziesz.
Promka, ale...
W ogóle próbujemy rozkminić te promki, które są... Wypiję każdego. Próbujemy rozkminić te promki, o co chodzi i nie zawsze nam się udaje, ale czasem jest jakieś 2 za ileś i tu chyba jest na przykład 2 za 18.
Zobaczymy.
Czyli chyba... Nie, ogólnie źle myślimy, wiesz, Ines?
Zobaczymy. Co?
Patrz, bo tu jest mały i duży, 145 za 18, widzisz? Red Bullki. W ogóle fajnie, że w 7-Elevenie tutaj w Tajlandii raczej są ceny flat. Nie ma tak, że pojedziecie do innego miasta i są bardzo inne ceny. Raczej są podobne albo takie same. Red Bull wszędzie kosztuje dyszkę jak na razie. Jednak jak się okazało, promka weszła i wyszedł jeden Red Bull za dziewiątkę, nie za dziesiątkę.
Ale w ogóle najlepsze jest to, że olaliśmy tą promkę, bo stwierdziliśmy, że dobra, i tak nie kumamy, o co chodzi.
Na zdjęciu były w ogóle inne niż te, co wzięliśmy.
Więc wzięliśmy te, co po prostu lubimy. Ja czerwony, a Marcin czarny. No i promka weszła.
Ignacy właśnie wybiera swoje danie z menu, tylko nikt mu nie powiedział, jak się czyta i trzyma do góry nogami. Aha, bo wege tam mu daliśmy, sorry. To ma ze zwykłe z mięsem i z kurczakiem. To dalej czyta do góry nogami, także coś jest z chłopem nie tak. Ignacy, czyżbyś odziedziczył intelekt po rodzicach? To prawda? Ignacy? Ignacy? Kto spakował pilota od klimatyzacji do torby? Ty? Ty spakowałeś? Nie mamy klimatyzacji tutaj. Trzeba uważać, co dziecko ładuje do torby, bo później byśmy szukali tego pilota, pewnie nigdy byśmy go nie znaleźli. Byśmy nie pomyśleli, że jest w torbie naszej.
Dzisiaj mamy tom yama z krewetkami i coś tam z kurczakiem kokosowego ja sobie zamówiłem. Ines, jak smakuje moje danie?
Jak mleczko kokosowe z ogórkami kiszonymi.
A twoje?
Moje jak mleczko kokosowe z ogórkami kiszonymi z dodatkiem ostrej papryczki.
O, no i mamy do tego ryż. Ignasiowi smakuje, widać, że jest taki żuwacz mu się włączył. Co żujesz, Ignacy? Całkiem przystojniak z ciebie, bym powiedział, chłopaku. No dobra, jesteśmy na markecie w centrum. W sumie jest to
Thank you very much.
chyba nasz setny market. Może setny nie, ale no taka w przenośni jest to już... Nie pamiętamy, który market nocny.
Codziennie jakiś market.
No codziennie coś haczymy, no bo wieczorem, wiecie, tutaj nie ma co robić zbyt wiele poza jakimiś imprezami, na które nie pójdziemy.
Świątynie pozamykane, wiecie, do restauracji pójdziemy, no ale ile można siedzieć?
Tak. No, można zjeść i iść na nightmarket praktycznie, albo na imprezę, ale na imprezę nie pójdziemy z Ignacym.
Też zjeść.
Także codziennie night markety, no i w sumie ciężko już, żeby nas coś zaskoczyło, nie?
Tak.
No, ale jest fajnie. Bardzo długa ulica. Chyba jakieś ciuszki dzisiaj nas sobie kupi, nie?
Tak.
Ja też może jakąś koszulę bawełnianą, taką azjatycko-tajską. Zobaczymy. Ale chyba większość na razie ciuszki, nie? A nie jedzenie.
Na razie tak.
To, co tutaj się zdarza.
Ale pewnie będzie tak jak wczoraj.
No, pewnie zaraz wejdziemy w alejkę z żarciem. To jedzenie, na którym byliśmy, było naprawdę przepyszne i bardzo cenowo rozsądne. Może na masaż też dzisiaj się uda, nie?
Zobaczymy.
Trzymaj, Ignasiu, bo stracisz. Ignacy jej loda durianowego za złotówę. Męczy swojego słonia. Prezent, to jest prezent dla Ignasia na Mikołaja, z tego co kojarzę, tak Ines mówiła. Bardzo ładny słonik.
Mama, co jesz?
Grillowaną świnię.
Grillowana świnia za złoty 50, coś takiego. Są różne. Aczkolwiek beef czasem bywa żylasty, więc często nie bierzemy beefa jednak. Spójrzcie, nieco dodatków dzisiaj doszło do mojego looku. Czapeczka. Naszyjnik ze słoniem. Chyba w hotelu zrobimy podsumowanie, Ines, nie? Co kupiliśmy? Bo Ines też coś sobie kupiła, także podsumujemy to wtedy. Ja uderzyłem w dzwoneczek, teraz wy zaznaczcie przycisk subskrybuj i kliknijcie dzwoneczek, to nie przegapicie żadnych naszych treści.